Witam Was serdecznie, dzień kolejny z kronikarskiego obowiązku. Zobaczcie, w nocy lało, wczoraj lało, dzisiaj nic nie widać. Ciepło. Z kronikarskiego obowiązku, co tam na budowie słychać. Się udajemy do sklepiku. Udajemy się do sklepiku, zobaczymy, co tam u Didi słychać. Klientów niestety w sklepiku nie ma, trzeba będzie zamknąć. Trzeba skończyć. A jak to było u Pawlaków. A, zapomniałem. Wydać ją za kokeszkę. <laughs> No, także pogoda dosyć ładna. Pogoda dosyć ładna. U sąsiadów spokój. Dobra, pokażę wam jeszcze, powiem jeszcze wam, co wynyrałem w moim komputerze. Tam się nowy blok buduje. O. Widzicie? Cały czas Dżakarta się buduje, Dżakarta idzie w górę. Tamten już powstał, dopiero zaczynali. Tam już tamten z tyłu za trzeci ten skończyli. Ale bloków powstaje, samolot leci, nie wiem, czy widzicie. Dobra, nie przedłużam, pędzimy. Słuchajcie, mój laptop ma wyjście HDMI i takie same wyjście jest w komputerze. I teraz, żeby nie kupować monitoru, podłączę ten laptop jako monitor, drugi monitor. Tu wyłączymy, bo wychodzimy. Podłączę laptop jako drugi monitor i zobaczymy, jak to będzie współgrało. Chodzi o to, żeby sobie zrobić drugi monitor z laptopa, żeby mieć ten, jak to się nazywa? Żeby czat, może mieć podgląd na czat. A co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Jak na razie to idziemy zobaczyć, co tam w sklepie słychać. Jakieś papiery, słuchawki. Czekam na przejście jacka na ten. Z jacka na, no wiecie, no, z jacka na USB. Zobaczymy, czy dzisiaj dojdzie. Dobra, to na razie tyle. Pozdrawiam i do zobaczenia. Witam Was ponownie. Wiecie, co mi się przypomniało? Przecież jak robimy obejście w koło osiedla, to jest tam taki sklep. Są tam tacy gościowie, co mają audio, rozbierają telewizory, jakieś komputery, jakieś monitory. Idę do nich dowiedzieć się, zapytać się, czy mają kabel. Czy poszukać u nich kabla po prostu, HDMI kabla z laptopa do Z laptopa do komputera jest to samo wejście HDMI. Także idę do nich się dowiedzieć, może u nich coś tam znajdę. A jeżeli nie, no to trzeba będzie zamówić, to kosztuje jakieś, no kosztuje jakieś 8 dolarów. Także trzymajcie kciuki i zgłoszę się do was. Muszę przejść na drugą stronę, bo z drugiej strony jest cień. Trzymajcie się, trzymajcie kciuki, żebym to znalazł. Dobra, dotarliśmy. Dotarliśmy tutaj do tych chłopaków. Popatrzmy, co oni tutaj mają. Kabel. Po polsku to jest kabel, po indonezyjsku to jest kabel. Ale czy oni kable będą mieli, czy tylko mają <laughs> takie wszystko. Ciężko cokolwiek znaleźć, zaraz popytamy. Tu gościu już jest od tego. Hello, mate. I'm looking for the HDMI cable. No cables? A, nie mają cables. Oh, this cable.
Iya, tapi buat ini
This cable is on his toko?
toko
The electronic toko.
di, ya, listrik, toko listrik.
The electric toko is a cable like this.
Nah, di, iya, di samping BSI.
Patrzcie, taki kabel właśnie potrzebuję. Tu chłopaki mają, ale nie chcą mi sprzedać. So the electric toko in just
Nah, depan, terus ke kiri, tokonya sebelah kanan, seberang jalan.
from Jalan is on the kanan. Yeah, it's kanan, terus
Ke depan, terus ke kiri, ke kiri, ke kiri, sono kan, lurus, terus ke kiri, ke kiri, nah, terus nanti tokonya sebelah jalan, seberang jalannya.
yes, terus prosto and w lewo. Okej, i tam są te kable, i tam znajdziemy jakiś elektryczny sklep z kabelkami, tu pan nam wytłumaczył. Tu pan robi takie monitory, telewizory. Jak może taki mały monitorek by tutaj mi wysmyczył, nie? Tylko że tu są duże monitory. Patrz, ale kabel ma akurat taki i nie chce sprzedać. Okej, terima kasih. Dobra, mamy iść tak. Elektryczny sklep. Mamy poszukać elektrycznego sklepu. Mamy iść tak. Di kanan, czyli w lewo, w prawo tutaj. Później mamy iść prosto i skręcić w lewo. I tam będzie jakiś elektryczny sklep z elektrykami, ale tutaj jeszcze zapytamy gościa w drugim sklepie.
W drugim sklepie, w tym po drodze taki był sklepik. Zobaczymy, czy tam nie będzie miał takich kabelków. Ale widzicie, miał gościu ten kabelek, co potrzebowałem, nie? Ajajaj. No tutaj kazał skręcić mi w lewo. Skręciliśmy w lewo i przechodzimy obok tego. Obok tego. Holandia! Yes! I'm Patachun! <laughs> Chciałem mu powiedzieć, pytał ile. Dobra, i tutaj mam szukać, po tej stronie mam szukać elektrycznego sklepu. Papier, Tutaj jest jakiś elektroniczny sklep. Headphone, headphony to tam raczej nie będzie. Komputer, laptop, zobaczymy komputer, laptop. To oczywiście musimy się przepchać. <clears throat> Czasami można wpaść pod rządowe auto, bo oni się nie zatrzymują. Dobra, spróbujemy tutaj się, to jakaś muzyka graje. Spróbujemy się zapytać gościa. Dopytać, o co mi chodzi. Czy bym miał takie kable. Hello me! Dobra, zaraz wracam. Tutaj można sobie kupić u pana takie różne różności. Są komputer. Is a second hand computer, yeah? Te komputery można kupić z drugiej ręki, takie używane. iCore 7. O, pan ma iCore 7. I pan ma też monitory za 400. 400 taki monitorek, oczywiście używany, nie? No ale nie wiem, jak wtedy podłączyć, jak podłączyć takie coś. Ale jakby się dało, to by się podłączyło, nie? Tutaj pan ma różne zasilacze. Zasilacze, taki wiecie, miszmasz, ale taki jak ja przychodzi i zawsze coś tam, klawiatury i szuka, i szuka, żeby kupić. Tutaj, a tutaj są do konsoli słuchawki pan ma też, ale jaja. Trzeba było przyjść tutaj i sobie kupić słuchawki, nie? Przecież widzicie, jaki człowiek jest durny. No, zobaczę, jak te słuchawki nie będą działały, to przyjdę. Przyszedłem tutaj do tego pana w takim małym sklepiku i znalazłem wszystko to, co potrzebowałem. Nie musiałem nic zamawiać. Teraz idziemy do domu. Idziemy do domu i będziemy sprawdzali, czy to wszystko będzie działało. Tutaj macie jeszcze self-service, tu już wam pokazywałem. Pana. Tu u pana możecie kupić sobie różnego rodzaju rzeczy, myszki i takie inne pierdołki. Będę tu, przychodźcie tutaj. Nawet kajdanki można kupić. What is need for this one? <laughs> To jest jak niesforny klient, to pan ma tutaj kajdanki. No, także jak będę potrzebował jakiejś części, bardzo pomocny, ten pan jest bardzo pomocny, doradzi, pokaże. Doradzi, pokaże, także przychodźcie tutaj do pana. A jak nie będzie mi laptop działał dobrze, to sobie kupię ten monitor, taki mały, używany monitorek i za 400 tysięcy, to jest za 4 dolce, może tak. No, także zapraszam Was serdecznie do oglądania, a my pędzimy w tamtym kierunku co nieco zjeść w domu. Właśnie już wróciłem do domku. Do domu wróciłem, tutaj mamy to i sprawdzimy pierwsze co sprawdzimy słuchawki. Muszę odczekać 15 minut przed kąpaniem. Możemy sprawdzić słuchawki, czy będą działywały. Zaraz się łączymy. Dobra, słuchawki działają, ale musiałem wyłączyć Bluetooth. Musiałem włączyć Bluetooth na Speakers 2 przełączyłem. Tutaj na tym nie działa. Działa na Speakers. Na tym speakersie działa. Ale jest wyłączony Bluetooth. Jest wyłączony Bluetooth. Teraz podłączymy Bluetooth. Podłączyłem Bluetooth. O, i teraz zobaczymy, czy będzie działało.
Który pozwala nam się zaadoptować do różnych zmieniających się trudnych warunków środowiskowych.
I w tym momencie automatycznie przerzuca się na...
I to jest system, który ewoluował wraz z nami przez dziesiątki lat, setki tysięcy lat.
Czyli muszę mieć wyłączony Bluetooth.
I to on pozwalał nam, ten system, czyli tarczyca i hormony produkowane przez tarczycę, pozwalał nam przetrwać. Szczególnie właśnie w zmieniających się trudnych warunkach środowiskowych.
No dobra.
Specjaliści od ewolucji człowieka
Dobra, będę się tym bawił później. Teraz idę się wykąpać i coś zjeść. Hej. Witam ponownie, jestem w trakcie przerabiania laptopa na monitor, ale z wirelessa. Gdyż ponieważ okazało się, nie sprawdziłem, nie, ktoś mi podał błędną informację na YouTube, że można podłączyć z gniazda HDMI do HDMI w komputerze, ale okazało się, że jednak tutaj to jest gniazdo output, czyli wyjście, tak jakby. I czy w każdym bądź razie nie można. <laughs> Output, input, że nie ma wyjścia, że nie ma, że to gniazdo nie jest wyjściem, tylko wejściem. Czyli nie można podłączyć tego. Ktoś nie wie, to niech się doszkoli. Jestem w trakcie teraz robienia tego na zasadzie wirelessa.
I to by było na tyle. To by było na tyle. Nic nie zrobiłem, byłem blisko, ale oczywiście nic nie zrobiłem, bo nie mogę na tym znaleźć klienta do takiego specjalnego programu, żeby przenosić sobie ekran z monitora na monitor. I oczywiście nic z tego nie wyszło. Nic z tego nie wyszło. Jedno co to słuchawki działają. Problem jest tylko zawsze z tym Bluetoothem. Bluetooth to jest utrapienie, to jest moje utrapienie. Muszę wywalić ten głośnik Bluetooth i zamontować normalny głośnik na USB. Bo to jest Bluetooth przeszkadza we wszystkim. Dosłownie we wszystkim. <clears throat> Dobra. To tyle, chłopaki, trzymaj i dziewczyny, trzymajcie się cieplutko. Z dzisiejszego dnia już mam dosyć grzebania w tym dziadostwie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.
Dobra, jestem z powrotem i spróbuję zrobić takiego sztuczkę. Dałem trochę mąki, żeby mi się to nie kleiło. Żeby to mi się nie kleiło. Dałem trochę mąki, żeby to nie kleiło. I teraz damy trochę jajka. Tego. Można posmarować to całe jajko, ale ja będę posmarować całe jajko. To nie tak sobie na to. Tak, nie ma żadnych smaków. I teraz sypiemy tego na górę. Żeby zobaczyć tego. Zrobimy kawałek tego masła, to będzie. O, tutaj jak to masło się rozpuści, to w środku będzie super sprawa. No i teraz spróbujemy to zrobić ładnie. Tak. Paluszkami ładnie tak oddzielić. Spróbujemy to skleić. O. Spróbujemy to skleić. I teraz weźmiemy naszą farbę na pewno zrobimy, weźmiemy sobie szydełko. Bo nic nie zrobi, więc spróbujemy tak troszeczkę. O. Zrobimy
Not fair.
niebieski.
This one is purple.
Ładny? No i co powiecie na to? Mamy dwa. Mamy bejbingowe, to jest szef kuchni w Indonezji, a to jest samouk w Polsce. Dobra, zrobimy jeszcze inaczej. Zrobimy jeszcze inaczej. Tutaj już mam taki rozbebłany kawałek. Mam taki rozbebłany kawałek. Chyba że zrobię, czekajcie. O, będziecie widzieli. Posmarujemy go, żeby się kleił jajcami. O. Jakby było okrągłe, to by się fajnie takie pierogi wychodziły, nie? Jak u nas pierogi. Damy trochę nadzienia. Damy nadzienia. O. You want the chocolate sauce on top?
No, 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 no.
No, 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 no. Dobra, teraz spróbujemy to wyprostować. Zamknąć.
Maybe ice cream.
Z ice cream. O, z lodami będzie. Będzie z lodami. Łapy mi się trochę kleją. No, ale takie, widzicie, takie bejbinkowe. I jak to w Polsce się robiło z pierogami, się zawijało, nie? Te ciasto jakoś tak, jakoś tak, jakoś tak. Się wywijało i tak się za... Tylko że to musiałoby być okrągłe, nie? No w każdym bądź razie to miało na celu zrobienie takiego czegoś, nie? O, takie coś. Tylko że oczywiście trzeba starannie to robić, a nie tak jak robię to ja. No ale kolejny pieróg zrobiony. Także trzymajcie się ciepło, pozdrawiam. Do zobaczenia, jak już będą upieczone. Hej.